Cześć, to jest Natalia, witam Was w kolejnym vlogu na moim kanale, który, jak możecie zauważyć, w końcu nagrywamy w naszym mieszkaniu. Po tygodniu udało nam się tutaj dotrzeć i powiem Wam, że tak się za nim stęskniłam, ale w ogóle po tym jak wróciliśmy, to po pierwsze Karol się rozchorował, po drugie mam strasznie suchą skórę i mam tak pęknięte usta, że dziwnie mówię. Karol mówi, że wygląda, jakbym miała udar.
Bardzo. No ja się w ogóle zacząłem martwić za Natalię, bo Natalia jak tak mówi, to tak dziwnie właśnie usta bierze do środka i...
Mam tutaj pękniętą wargę i jak rozszerzam usta, to ona mi po prostu coraz bardziej pęka i to mega boli.
Tak, więc nie stresujcie się, wszystko z Natalią jest okej, ale no dziwnie Natalia to wygląda, jak po prostu mówisz.
Ale w dzisiejszym odcinku po powrocie z wyjazdu mamy mnóstwo rzeczy do ogarnięcia. Za chwilę pojedziemy na miasto i kupimy kilka fajnych rzeczy, a po powrocie wystawimy jedną rzecz na aukcję WOŚP.
Tak widzowie, to będzie bardzo unikatowa aukcja, bardzo unikatowa rzecz. Na razie jeszcze chyba nie zdradzam, co to będzie, bo musimy w ogóle...
Pokażemy to po prostu jak będziemy wystawiali, ale wydaje mi się, że możecie być zainteresowani, żeby licytować ten przedmiot.
Tak. No mi się wydaje, Natalia, że ta licytacja może być bardzo interesująca w tym roku.
Ale wy widzowie zostawcie łapkę w górę pod tym filmem, koniecznie subskrybujcie mój kanał, bo do końca tego roku lecimy po 500 tysięcy subów, a jeszcze troszeczkę nam brakuje.
No jeszcze 400 nie ma, więc widzowie, subskrybujcie koniecznie.
A my teraz razem z wami idziemy się ze wszystkiego odgrzebywać. Pierwsza rzecz, od której musimy zacząć, to zwrot mojego prezentu świątecznego od Karola. Jak pewnie wiecie, dostałam od niego klapki, które mega mi się podobają, ale niestety po wielu przymiarkach okazało się, że są delikatnie za małe. Razem z Karolem stwierdziliśmy, że nie będziemy ich zwracali, tylko wymienimy na delikatnie większy rozmiar, bo to jest 38, a będziemy wymieniali na 38,5. Ale zanim to zrobimy, to musimy zapakować te klapki w takim stanie, jak przyszły i powiem wam, że to nie będzie łatwe, bo tutaj jest dużo różnych papierów. Czekajcie, to chyba było tak. Teraz to chyba będzie tak. Mamy tutaj jeszcze woreczek, więc go kładziemy na górę. Ja zgubiłam pokrywkę. O, tutaj. Dobra, karton zapakowany. Teraz mamy jeszcze wstążkę, którą powinniśmy chyba owinąć ten karton. Nie pamiętam do końca, jak ta wstążka była zawiązana, ale zawiążemy jakkolwiek, tylko żeby to było ładnie. No dobra, wygląda to całkiem spoko. Teraz kolejny krok to zapakowanie tego do opakowania. Dobra, mamy to. Teraz mamy jeszcze karton, do którego musimy zapakować to opakowanie. Dobra, teraz musimy to jakoś tutaj schować. Czekajcie, chyba na odwrót. O, czy nam to wejdzie? O, ładnie wchodzi. Bo pytanie, co z tym papierem? Wydaje mi się, że on był tutaj. Jest w miarę okej. Aha. Znalazłem jeszcze kolejny taki papier, więc go też sobie wsadzimy tutaj, bo w sumie nigdzie indziej by się nie zmieścił. Dobra, mamy to. Teraz wkładamy wszystkie karteczki. No i zamykamy karton. Uwielbiam, jak na kartonie są przyklejone taśmy samoprzylepne i gdy próbujecie usunąć zabezpieczenie, urywa się ono w połowie. Ciekawe, jak ja teraz to zrobię. Dobra, mamy to. Aha, to powinnam wsadzić szybciej. No nie, ale mi dzisiaj pechowo wszystko wychodzi. O, dobra, jedna strona jest, jeszcze tylko jedna. Dobra, zapakowane.
Dla bezpieczeństwa owijam jeszcze paczkę taśmą, bo ona generalnie będzie leciała prawdopodobnie do Francji, więc trochę kilometrów jest przed nią. Mam nadzieję, że w takiej formie przetrwa. Karol właśnie wraca z punktu, paczuszka odniesiona, więc jedna rzecz zrobiona. Kolejną rzeczą, którą musimy ogarnąć, jest zwrot torby w Decathlonie, którą kupowaliśmy na wyjazd, bo Karol wtedy miał 5 minut w sklepie i wziął dwie pierwsze lepsze.
Tak, no jedną zostawiliśmy, wzięliśmy ją na wyjazd, tą musimy oddać i musimy, Natalia, kupić jeszcze masażer do pleców, w sensie te kolce takie.
Powiem wam, że Karol tak się sypie, że jest coraz gorzej, nie?
No, znaczy to przez ten samochód, widzowie, odkąd mamy Mercedesa, to czuję, że moje plecy są w tragicznym stanie.
Możemy pójść na taki układ, że ja będę jeździła Mercedesem, a ty Becią.
Nie, musimy iść na taki układ, że ja po prostu muszę naprawić moje plecy i tyle, ale na pewno muszę się umówić do fizjoterapeuty, tylko zanim to zrobię, no to właśnie chcę kupić.
Cały czas o tym mówisz, a jeszcze tego nie zrobiłeś.
Wiem, ale dobra, kupmy te kolce i do fizjo umówię się wieczorem, czy coś.
Oła, Karol, to wygląda na mega bolesne.
No i to ma być bolesne. Zobacz, Natalia, czekaj, o, to będę ja, nie? Dzisiaj wieczorem, jak tak będę sobie plecki masował, bo mnie w ogóle, widzowie, strasznie boli odcinek lędźwiowy i jak macie jakieś fajne ćwiczenia czy coś na plecy, albo jak jesteście fizjoterapeutą, może to odezwijcie się na Instagramie, bo no muszę...
Potrzebna pomoc, szybka.
Bez kitu, potrzebna pomoc na już.
Teraz idziemy jeszcze na chwilę do Homli, zobaczyć jeden fotel, bo wczoraj wieczorem moja mama napisała do mnie z prośbą, czy możemy pojechać zobaczyć, czy są wygodne i czy ładnie wyglądają, więc zaraz to zrobimy, ale w ogóle przed chwilą razem z Karolem byliśmy zobaczyć jedną działkę i Karol, jakie odczucia?
Tak szczerze to bez szału. Mocno zabudowana, w sensie wokół takie stare domy, z tyłu droga, z przodu droga, praktycznie z 3 na 4 strony jest droga, taka ścieżka, gdzie każdy może sobie iść. Nie jest też za duża ta działka, fakt, że cena i lokalizacja spoko, ale poza tym tak bez szału.
Ja się trochę tą działką zajarałam, ale ja zawsze mam tak, że jak ja coś zobaczę, to się podpalam, nie? <laughs> Fakt jest taki, że ta działka jest tania, ma fajną lokalizację, ale faktycznie minusem jest to, że z trzech stron jest droga. To prawda mało uczęszczana, bo ona jest chyba tylko do 2 czy do 3 domów, ale no zawsze ktoś tam będzie jeździł. Jesteśmy już w Homli i niestety okazało się, że tego fotela nie ma, więc pójdziemy, Karol, może się do TK Maxa, bo ostatnio jak nagrywaliśmy do ciebie odcinek, to tam były tak fajne fotele.
Okej.
Więc może coś fajnego dzisiaj też będzie. No dobra, jesteśmy już w TK Maxie. Udało się znaleźć fotel. To prawda jest biały, a nie czarny, bo tamten z Homli był czarny, ale jest mega wygodny. Weź usiądź, przetestuj.
No spoko, tylko gdzie on ma stać, Natalia? Oni będą w ogóle siedzieli na nim?
W pokoju.
Na przedpokoju, czy on ma bardziej wyglądać, a nie być wygodny?
Tam jest jeszcze zielony, chodź.
Nie, no ten taki sraczkowaty, nie będzie im do niczego pasował.
Nie, też jest fajny, tylko jest jeden, a nie wiem, ile oni potrzebują.
Nie. Nie, to jak coś to biały. Ten brzydki do niczego im nie będzie pasował na tym przedpokoju.
Okej.
Tylko mi się wydaje, Natalia, że one nie muszą być wygodne, bo oni i tak nie będą na nich siedzieli.
Myślisz, że muszą tylko ładnie wyglądać?
No, tak mi się wydaje.
I powie, o, jaki ładny fotel.
No, raczej tak, bo jak ktoś na nim usiądzie, to serio, to będzie święto.
O, ten jest też mega ładny, taki bardziej designer.
No właśnie, jest fajny, bo nie jest aż taki klocuch, nie?
Jest jeden, więc nie wiem, czy w jakimś innym TK Maxie byłby drugi, ale ten już nie jest tak wygodny.
Ale nie musi być, uwierz, serio. I tak oni nie będą na nim siedzieli. A wygląda fajnie i nie jest aż taki zagracający. Bo ten jakby okej, jest spoko, ale jak będzie tak od boku, no to jest taka jakby ściana, nie? Trochę. Ten jest taki delikatny, subtelny, no i nie zajmuje aż tyle miejsca. Czekajcie, widzowie, połączenie z teściami na FaceTime'ie.
misiek, o, widzicie? No i on kosztuje 800 zł.
Dobra widzowie, ja chyba poczekam po prostu, bo to jeszcze może się stara wszystko zmienić.
Dobra, po rozmowie nastąpiła mała zmiana planów. Ostatecznie bierzemy żółty fotel. Teraz tylko idziemy zobaczyć, czy wejdzie nam on do auta, bo jak nie, to musimy wziąć trafika.
Moim zdaniem nie wejdzie, bo jest tak, w sensie nie jest duży, ale jest taki, no dość wysoki, nie? Nie ma jakby jak go wsadzić za bardzo do samochodu i czuję, że będzie trzeba brać trafika.
Szkoda, że nie jesteśmy Becią, bo wydaje mi się, że do Beci by wszedł.
Jakby miał wejść do Beci, to do Mercedesa też wejdzie, ale wydaje mi się, że ani tu, ani tu po prostu, no nie dałby rady.
Okej, idziemy zobaczyć. Okej, jesteśmy przy samochodzie i uwaga!
Nie ma opcji. Wiedziałem, że tak nie wejdzie, ale poczekaj, jeszcze położę fotele. Może bokiem jakoś się uda.
Ja tutaj, widzowie, wymyśliłam jeszcze jeden sposób, żeby spróbować posadzić go na siedzenie.
Nie wejdzie.
Ale spróbuj!
Ale za małe drzwi są, za mały otwór jest. Nie wsadzę go w żaden sposób.
Ale spróbuj najpierw tam.
Ale Natalia, nie wsadzę, jest za mały otwór, nie przejdzie, rozumiesz? W żaden sposób.
A z przodu?
Jak z przodu.
No z przodu tak samo go położyć. Jak to się, widzowie, uda, to jestem mistrzem pakowania rzeczy. Widzisz? A Karol mówi, nie, nie ma opcji, nie ma opcji, że wejdzie do środka.
Czekaj, bo drzwi się tak nie zamkną. Będzie problem z drzwiami, Natalia, nie zamkną się.
To idziemy z otwartą szybą. Nie no, nie mów, że się nie zamkną.
O.
Tak blisko, no. Nie no, widzowie, spójrzcie, jak mało brakuje, po prostu milimetry.
No nie, no nie da rady. No dobra widzowie, jednak ostatecznie fotel wylądował w trafikarze. Wynajęliśmy taką mini lodówkę, którą ja będę jechał, Natalia pojedzie Mercedesem, bo to właśnie było zbyt duże ryzyko, że porysujemy Mercedesa. Ale właśnie, a propos rysowania Mercedesa, to nie powiedzieliśmy wam o pewnej akcji, którą ostatnio mieliśmy w Warszawie w trakcie nagrywania mojego filmu, bo no niestety widzowie, Mercedes nie ma nawet miesiąca, a no już jest porysowany. Ogólnie sytuacja miała miejsce w trakcie nagrywania tego to filmu i co ciekawe, w momencie gdy no pewna pani zarysowała nam Mercedesa, miałem akurat włączoną kamerę, bo robiłem timelapse, jak testuję jakieś rzeczy w samochodzie. Właśnie dlatego jest nagrana moja reakcja, którą potem zobaczycie, jak skończymy całą akcję z tym fotelem. Potem pokażę wam też jakby gdzie jest to zarysowanie i jak to dokładnie wygląda, ale po raz kolejny boleśnie przekonałem się o tym, że jednak stawanie na końcu parkingu, gdzie nikt nie jeździ i nikt nie chodzi, no ma sens. Ale dobra, do tego przejdziemy potem, najpierw odpalamy lodówę i muszę teraz bardzo delikatnie dojechać do domu, tak żeby ten fotel czasem się nie przewrócił.
No dobra, widzowie, akcja fotel zakończona sukcesem, jest już tutaj wniesiony, Karol go przyniósł, właśnie na nim siedzę i najgorsze jest to, że musimy jeszcze jechać do miasta. Karol, jesteś na to gotowy? Musimy jeszcze jechać do Hebe i ty chciałeś jeszcze jechać na myjnię, tak?
Tak, bo ten samochód po wyjeździe w góry trzeba ogarnąć. Z zewnątrz jako tako wygląda, w środku jest tragedia, więc musimy go odkurzyć i mówiłem już widzom o tym zarysowaniu, ale jeszcze nie pokazywałem.
Okej. No z tym autem jest lekki przypał, ale w ogóle jak montowałam Karola film i zobaczyłam jego reakcję, to myślałam, że padnę. Zobaczycie to później, teraz musimy się zbierać, ale wracając do fotela, to powiem wam, że jest mega wygodny. Karol, ja też chcę taki fotel w domu.
Nie wiem, gdzie go postawić.
No dobra, widzowie, dojechaliśmy już na myjnię i to jest nasze w ogóle pierwsze mycie Mercedesa wewnątrz. Znaczy Karol myje właśnie z zewnątrz, ja myję środek, przygotowałam sobie już chusteczki, mamy też przygotowany płyn, ręczniki papierowe, ale Karol tutaj dał mi instrukcję, że na przykład ekrany nie mogę wycierać Ręcznikami papierowymi, bo są zbyt szorstkie, tylko muszę wytrzeć taką oto serwetką, więc no wymagania są spore, zobaczymy, czy im sprostam, ale biorę się do roboty. Powiem wam szczerze, że czyszczenie tego piano black to jest katorga. Mam wrażenie, że to się rysuje od samego patrzenia i po tym jak wytarłam, to widzę tyle rys, że to jest masakra. Beci w tym miejscu mamy takie ala drewno i to jest tak super w użytkowaniu. Można na to wszystko wylewać. Okej, alarm nam się włączył, <laughs> Karol tutaj coś zadziałał. Można to dotykać palcami i nic nie zostaje. Nie ma żadnych zacieków, nic się nie rysuje, wszystko wygląda tak pięknie, pomimo tego, że Becia ma już prawie 3 lata. Wygląda to, jakby było nowe, a tutaj jest oklejone, a i tak wygląda tragicznie.
O.
Karol, to piano black to jest masakra.
Czemu?
Ja to delikatnie dotknęłam i to jest całe porysowane, ja nie wiem, jak to czyścić.
Nie no, to jest folia, to spokojnie, ona się ten...
No ja wiem, Karol, ale to się tak rysuje, to chyba trzeba czyścić Swifferem, w ogóle z kurzu i chyba taką ściereczką z mikrofibrą.
Okej. Znaczy, no ja wiedziałem, że to będzie ciężkie w utrzymaniu, ale to, że są takie mikroryski, to się nie martw, bo jak słońce się pojawi, to z tej folii one znikną.
Serio?
No tak, ono tak działa.
A, okej, a ja już na to patrzę, jestem załamana, mówię tyle rys.
Tylko... Nie. Nie, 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 spokojnie, one znikną, ale tutaj ta folia się kończy, widzisz? Czyli tutaj folii nie ma i na tym będą rysy, więc trzeba uważać tutaj z tymi elementami, nie?
Widzę. Okej.
Ale tutaj to wszystko, to nie ma się co przejmować, bo faktycznie, no są tutaj rysy.
Chcieliśmy wam to pokazać na kamerze z bliska, ale nie widać tego kompletnie.
Ale nie, to jak się pojawi słońce i jak się nagrzeje, to zniknie. Przynajmniej tak powinno być, zobaczymy. Ale dobra, skoro samochód z zewnątrz umyty, to pokażę wam zaraz to nasze zarysowanie, tą pierwszą szkodę. Nie jest ona jakaś ogromna, ale tak, moja reakcja w ogóle była bezcenna, fajnie, że to się nagrało i zobaczcie zresztą sami, jak to wyglądało.
Ale Karola mina była bezcenna.
Chcę kupić 3 produkty influencerów, które razem z wami teraz przetestuję. Można uważać? O. No, taka mniej więcej była reakcja, ale żebyście wiedzieli, jak cała sytuacja wyglądała, to miałem kamerę położoną tutaj, testowałem sobie jakieś tam produkty influencerów i nagle słyszę, że przy lewym przednim kole coś się dzieje. Usłyszałem jakiś taki dziwny stuk, podniosłem głowę, no i zobaczyłem, że jakaś pani ciągnie tam wózeczek, taki wiecie, na zakupy, bo to było centralnie pod Biedronką.
Na zakupy.
No i wtedy już wiedziałem, że musiała tym wózeczkiem o coś zahaczyć, ale ja jakby wysiadłem od razu, zobaczyłem, że wszystko jest okej, wróciłem i olałem temat, bo samochód był tak brudny, że totalnie nie było nic widać. Jak widzicie na reakcji, ja w trakcie próbowałem zainterweniować, nie? Zapytałem, czy może trochę delikatnie, ale jak spojrzałem, to jest starsza pani, która wiecie, no celowo tego nie zrobiła, to zrobiło mi się jej szkoda i stwierdziłem, że dobra, no już trudno, jeśli coś się stało, to się stało, ale wtedy jeszcze nic nie widziałem. I tak naprawdę dopiero po powrocie do Trójmiasta i po pierwszym umyciu samochodu, to zobaczyłem, że tutaj, jak widzicie, jest taka oto rysa. Teraz widzę, że tutaj trochę niżej, no też mamy ślad po tym wózeczku pani spod Biedronki, ale na szczęście widzowie, to co widzicie, to nie jest tak do końca rysa, tylko jest to przerwana folia. Generalnie cały przód samochodu mamy oklejoną bezbarwną folią PPF, która właśnie ma zabezpieczać lakier i zwróćcie uwagę, że tak naprawdę ta folia ucierpiała najbardziej, a to, czy jest tam jakaś rysa, no okaże się dopiero po jej zdjęciu i zobaczeniu, jak wygląda ta dokładka. W ogóle pół biedy, że pani zahaczyła o tę dokładkę, a nie o lakier, bo lakier jest matowy I no jego naprawa albo zrobienie czegokolwiek byłaby znacznie trudniejsza. A ta czarna dokładka zaczyna się tutaj, ona jest taka mała i nawet jak wiecie, będzie to porysowane i nawet jak folia tego nie uchroniła, chociaż wydaje mi się, że po zdjęciu folii może tam nie być żadnego śladu, no to w najgorszym wypadku po prostu wymieni się cały ten jeden mały element i nie będzie żadnego problemu.
Po naszym wyjeździe z gór mamy tak brudne dywaniki, w sumie są całe w soli, więc samo odkurzenie nic nie dało. Pomaga?
A sól się rozpuszcza!
Okej, no, czyli to była dobra opcja, żeby tak zrobić. Na sam koniec jeżdżenia po mieście przyjechaliśmy do Hebe, bo tutaj jest maska, którą polecała mi Zukol. I to jest maska do ust, którą stosuje się na noc. Podobno jest mega dobra, ale niestety jest wyprzedana. Pani poleciła mi taki zamiennik, więc biorę jego i mam nadzieję, że chociaż trochę mi pomoże z tymi moimi ustami. No dobra, w końcu wróciliśmy do domu. Jest w ogóle godzina 21:20, a my razem z Karolem nie jedliśmy jeszcze obiadu. Nie myślałam, że tak długo nam zejdzie.
Ja nie wiem, dlaczego tak długo nam zeszło ze wszystkim.
Ja też nie mam pojęcia.
A, przez ten fotel, akcja z fotelem, no nikt się jej nie spodziewał.
To prawda, ale na wstępie dzisiejszego filmu mówiliśmy wam, że chcemy przekazać pewien przedmiot na WOŚP i tak się składa, że on znajduje się w tej teczce. Pewnie część osób już się domyśla, co tutaj jest. Ci, co oglądają kanał Karola, tym bardziej powinni się domyślać.
Tak, no aktywni widzowie na pewno skojarzą tę teczkę.
Historyczną teczkę, bo jak możecie zauważyć, kryje ona tutaj pewną kartkę. Jest to kartka, na której znajduje się ponad 50 podpisów influencerów i youtuberów i powiem wam, że jest tutaj spora topka.
Generalnie widzowie, historia z tymi autografami jest taka, że w zeszłym roku w wakacje wymyśliłem sobie film na mój kanał, no w którym musieliśmy zdobyć 50 autografów youtuberów, żeby móc wrócić do domu. Wyszła z tego mini dwuodcinkowa seria, w której pierwszy film zdobył ponad pół miliona wyświetleń, drugi grubo ponad 400 tysięcy. I faktycznie w ciągu tych dwóch odcinków udało nam się zebrać ponad 50 autografów, no znanych influencerów. Z takich najbardziej znanych twórców, którzy podpisali się na tej kartce, to mamy tutaj na pewno tak, Konopa.
Mamy Jawora tutaj na środku, mamy Reziego, mamy Mortalcia, Blowka, tam u góry mamy też podpis Crashera, Julity z Genzie,
Tak, tu jest Jawor. Tak, w ogóle czekaj, tu mamy jeszcze drugą stronę i tutaj jest...
Przemek Pro,
No, na przykład Przemek, Poczciwy Krzychu, Wujek Łuki.
Julka Żugaj,
O, Julia Żugaj, proszę bardzo, więc no rozstrzał jest niesamowity, ale czekaj.
Czajnik jeszcze gdzieś jest. A, tutaj.
Tak, o tutaj, przypadkiem na niego położyłem palca.
<laughs>
Gdzieś tutaj jest też autograf Buddy, tylko czekaj, gdzie on był, Natalia? O, jest tutaj obok Crashera i oczywiście jest jeszcze mnóstwo innych, trochę mniejszych twórców, którzy też bardzo dziękujemy, że się tutaj podpisali, bo no dzięki nim po pierwsze mogliśmy po tym filmie wrócić do domu, a po drugie mamy teraz fajną pamiątkę, która mam nadzieję zostanie wylicytowana za jakąś fajną sumkę, która oczywiście w całości pójdzie na WOŚP.
I tak, Karol, się zastanawiam, ile tutaj jest milionów subskrypcji na tej kartce.
Trzeba byłoby policzyć, musimy wszystkich wypisać, zaraz jak będziemy dawali aukcję, to to zrobimy, ale no jest tutaj widzowie kawał YouTube'a.
<laughs>
I razem z Natalią stwierdziliśmy, że bez sensu, żeby ta kartka leżała, wiecie, u nas w domu, gdzieś tam w teczce, zamknięta w szafie, bo no tak naprawdę po nagraniu tego filmu ani razu chyba na nią nie spojrzeliśmy, więc stwierdziliśmy, że przekazujemy ją na WOŚP, być może uda się, no właśnie, wylicytować ją za jakąś fajną sumkę i ktoś, komu uda się wygrać tę aukcję, będzie miał naprawdę bardzo unikatowy przedmiot, który no widziało setki tysięcy osób na YouTubie, No i który tak naprawdę jest totalnie niepowtarzalny. Gdybyście zastanawiali się, czy mam zgodę od youtuberów, którzy się tutaj podpisali na wystawienie tego na WOŚP, to nie mam, nie pisałem do nikogo, bo jest po prostu zbyt mało czasu, żeby teraz, wiecie, pytać każdego, czy nie ma nic przeciwko.
Ale rozmawialiśmy o tym z Przemkiem,
Tak, rozmawialiśmy o tym z Przemkiem, rozmawialiśmy o tym z Jaworkami i wspólnie doszliśmy do wniosku, że jeśli ktoś obrazi się, że jego autograf, wiecie, pójdzie na cele charytatywne, no to będzie to trochę dziwne i nie ma problemu, może mi robić to dramę, może się na mnie za to gniewać, ale w szczytnym celu myślę, że nikt nie będzie miał z tym żadnego problemu.
No dobra, udało nam się zrobić kilka zdjęć, nie było łatwo, bo ten marker nie chciał się fajnie odbijać, bo on generalnie jest złoty i żeby wszystkie podpisy się odbiły na jednym zdjęciu, to musieliśmy trochę pokombinować, ale finalnie w końcu się udało. Niestety podczas wystawiania aukcji pojawił się pewien problem, bo okazało się, że najdłuższy czas trwania aukcji to jest tylko 10 dni.
Tak, no jak widzicie, nie da się wybrać dłuższego okresu niż 10 dni, a dzisiaj, gdy to ogarniamy, jest 12 stycznia, więc aukcja zakończyłaby się 22 stycznia.
A finał WOŚP jest 28 stycznia, więc chcielibyśmy, żeby ta aukcja trwała aż do samego finału, żebyśmy mogli to, wiecie, gdzieś wstawić na Instagrama.
Tak, fajnie wypromować.
Tak, żeby jak najwięcej ludzi się o tym dowiedziało i okazało się, że jest to możliwe do zrobienia, ale trzeba się skontaktować ze sztabem.
Informacja o tym jest, jak widzicie, na Allegro. Jest napisane, że jeśli chcesz wystawić licytację z innym czasem trwania niż ten dostępny w formularzu, to mamy się po prostu z nimi skontaktować i jest napisane też, żeby zgłosić się przed wystawieniem oferty, bo potem nie będzie już można tego przedłużyć.
Właśnie dlatego razem z Karolem będziemy musieli iść stacjonarnie i zadziałać właśnie z osobami ze sztabu, ale niestety kiedy nagrywamy ten film, jest weekend i wydaje mi się, że najszybszy dzień, w którym uda nam się to załatwić, będzie poniedziałek.
Tak, też mi się tak wydaje, więc...
Więc niestety nie damy wam tutaj linku do tej aukcji, ale damy ją na naszych Instagramach, po prostu jak już to będzie ogarnięte i pewnie w kolejnych filmach gdzieś wkleimy.
Znaczy, możemy też zrobić tak, że wrzucimy do opisu pod tym filmem, jak już będzie, ale nie wiadomo, czy będzie to w momencie publikacji. Raczej nie, bo publikujemy to w niedzielę, więc po prostu jak już ta aukcja będzie, to damy znać na Instagramach, wrzucimy też pod tym filmem do opisu, więc jak chcecie, to po prostu sprawdzajcie. I wtedy też nadal jak wystawimy to przez sztab, to ta aukcja będzie chyba lepiej widoczna. Ona będzie miała też taką, o, fajną ramkę, jak widzicie, wośpową. Nie wiem, czy wtedy też nie będziemy na oficjalnej stronie WOŚP-u, tutaj gdzie są te wszystkie aukcje pokazane, ale to wszystko będziemy musieli ustalić właśnie rozmawiając ze sztabem.
My się tym wszystkim zajmiemy po weekendzie, ale już tutaj zachęcamy Was do brania udziału w naszej aukcji, bo wydaje mi się, że przedmiot, który wystawiamy, jest nietypowy i unikatowy.
Unikatowy i z fajną historią, nie?
Tak, to prawda. Ale na tym też, widzowie, będziemy kończyli ten odcinek, bo jestem już taka głodna, że burczy mi w brzuchu i musimy coś zjeść, więc wy koniecznie subskrybujcie mój kanał, zostawiajcie łapki w górę, wpadajcie i obserwujcie nasze Instagramy, bo ostatnio jesteśmy tam trochę bardziej aktywni. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!
Elo.